Nie jestem księdzem czy jakimś duchownym, ale lubię czasem powiedzieć sobie takie e, przywitanie w stylu niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, e, bo to po prostu pokazuje, że nie jestem ateistą e, i w jakim nurcie wiary się poruszam. Dlatego sobie dać takie właśnie pozdrowienie. <clears throat> Dzięki wszystkim w ogóle za uwagę, dzięki wszystkim za wszystkie komentarze. Ci, co obserwują kanał, to powiem właśnie, że robiłem tą przeprowadzkę, skończyłem, więc teraz czekamy, aż ta osoba się rozpakuje, bo zanim się rozpakuje, to pewne proroctwo się wypełni, ale to mniej. A teraz następnie chciałem się do Was na chwilkę tylko odezwać, żeby po prostu opowiedzieć o tym, że jak to powiedzieć, no myślę, że nieczęsto się zdarza na polskim YouTubie, że jakby jeden kanał reklamuje, powiedzmy, że konkurencyjny kanał jakby, tak? Czyli że kanał Jasnowidza reklamuje inny kanał Jasnowidza. No ale wiecie, że mój kanał to jest taki sobie niszowy kanał. Tu jesteśmy w takim kameralnym gronie, rozmawiamy sobie, piszemy, a ci, co mocno się wgryźli w temat, ci, co jakby dokładnie obserwują od samego początku, bo widzę, że jest dość sporo takich osób. Myślę, że to jest z rzędu kilkudziesięciu, kilkuset osób jakby bardzo dobrze czegoś niesamowitego, jest świadkami tego, że jakoś udało się na tym kanale Olaf Poszukiwacza Skarbów i na tym kanale właśnie Jasnowidz G D zadokumentować właśnie niesamowite przypadki jasnowidzenia, nie? Ja często odnoszę się, właśnie odwołuję się do pana Krzysztofa Jackowskiego, który właśnie często pokazuje właśnie dokumenty policyjne czy jakieś listy z podziękowaniami od ludzi, to tutaj mamy właśnie te es em esy, czasem są to em em esy, czasem są to es em esy, ale nie chodzi o to, że te informacje są zapisane w formie cyfrowej, chodzi o to, że one są odnotowane, że to, to zostało wypowiedziane w danym czasie. I tak właśnie rzecz się miała z rzeczą, o której chciałem dzisiaj porozmawiać, czyli właśnie o tej takiej dawnej przepowiedni, takim poczuciu o tym, że pan Krzysztof Jackowski może mieć ewentualne problemy właśnie w okolicach piątego maja. I zobaczcie, jak to niesamowicie życie się układa, czasem tak dość groteskowo, ale też jest w tym coś niesamowitego właśnie, że dzisiaj jest piątego maja i dzisiaj ja robię audycję na temat audycji pana Krzysztofa, czyli pan Krzysztof robił wczoraj audycję czwartego maja, a mówi chyba o sytuacji z trzeciego maja albo czwartego, nie, chyba z trzeciego maja mówi ten, czyli sprzed dwóch dni. I właśnie opowiada tam, dlatego ja właśnie polecam pana kanał pana Krzysztofa i polecam właśnie tą ostatnią audycję szczególnie, bo właśnie tam zawiera się potwierdzenie tego mojego, powiedzmy, poczucia, takiego mini proroctwa, czy przepowiedni, czy takiego poczucia, odczucia <clears throat> sprzed półtora miesiąca, a dokładnie z czternastego marca właśnie, gdzie właśnie Napisałem es em es a do przyjaciela i zawarłem w nim, to był najdłuższy taki es em es proroczy, i zawarłem w nim właśnie wiele punktów i podpunktów, co ja czułem słuchając audycji pana Krzysztofa, no i teraz nie pamiętam której, ale to była jakaś audycja z czternastego, trzynastego czy dwunastego marca, tak? Tam gdzieś w tamtym czasie by pan Krzysztof zrobił audycję, albo u siebie, albo u Atora. No to też muszę w takim razie zareklamować niechcący po prostu ten kanał wideo prezentację, bo tam pan Krzysztof też czasem występuje, ale ja się ogniskuję <clears throat> na panu Krzysztofie i to nieprzypadkowo, to wam kiedyś wytłumaczę. Więc widzimy właśnie, że czternastego robiłem audycję, tam trzynastego czy dwunastego marca musiałem słuchać pana Krzysztofa i gdy go słuchałem, to właśnie miałem takie poczucie, tak, tego czternastego. I w tej audycji, co widzicie na ekranie, ja to właśnie omawiam. Ta audycja trwa pół godziny, więc ja nie chcę wam aż tyle czasu zabierać, chociaż polecam, żeby wysłuchać całej audycji Krzysztofa wczorajszej i całej audycji mojej właśnie, którą widzicie tu na ekranie. To jest audycja pod tytułem Delikatne poczucia słuchając pana Krzysztofa Jackowskiego, tak? Ja tu też napisałem, słuchajcie, yy, głównie dla stałych widzów, nie? Głównie dla stałych widzów, bo myślę, że głównie stali widzowie zrozumieją, jakby zanalizują i złożą do kupy te wszystkie zdania, te wszystkie es em esy i wtedy odkryją, że no wow, że tu się dzieją niesamowite rzeczy, że normalnie no jak można półtora miesiąca wcześniej, bo czternastego marca, a trzeciego, czwartego czy piątego maja dzisiaj to, to jest około półtora miesiąca wcześniej, wyczuć, słuchając danej osoby, wyczuć, że za półtora miesiąca może jej coś zagrażać, nie? Ta audycja ma siedemset wyświetleń. Ona została szybko przeze mnie zablokowana, bo oczywiście tam wylała się masa hejtu, to tak samo jak pan Krzysztof występuje często na audycjach, to właśnie ma wielu zwolenników, ale ma też wielu przeciwników, tak? I tam go właśnie atakują, jakieś takie brzydkie słowa oni mówią, czy generalnie jest, jest ten hejt na internecie. To tak samo jak ja robię audycję o delikatnych poczuciach, tak? Słuchając audycji pana Krzysztofa, to ja też jakby doświadczyłem tego, dlatego właśnie zablokowałem tę audycję. No i czyli właśnie poczekałem półtora miesiąca, proroctwo jak zwykle się wypełniło i co? No i tyle, no to wtedy jakby albo odblokuję tę audycję, albo może to będzie sprytniejsze, w sumie nie wiem, jak mam postąpić, no to możecie mi powiedzieć jakby, nie, bo <clears throat> czy mam ją całkowicie odblokować tę audycję, żeby każdy mógł ją zobaczyć, czy może tylko, <clears throat> przepraszam, wiórki kawy mi w gardło <laughs> weszły, słuchajcie, i ten, <clears throat> i tak muszę czasem robić. Wziąłem łyka kawy, e, e, ostatniego łyka i się okazało, że wiórki mi wleciały i teraz tak idzie audycja z wiórkami. No i słuchajcie, ten, więc audycję mogę tą starą całkowicie odblokować, albo ona po prostu będzie w takiej formie, że tutaj, na ten mój film właśnie jak wejdziecie, który teraz robię, ten przekaz na żywo, To właśnie linka umieszczę w pierwszej linii opisu i w pierwszym komentarzu przypiętym przez twórcę, czyli przeze mnie, linka do tej właśnie audycji, tak, gdzie tam pokazuję, że czternastego marca właśnie mówiłem, że pan Krzysztof może mieć, no po prostu może nawet i zejść z tego świata po prostu, nie? To było coś takiego, nie? No i tyle. I to tak chciałem wam właśnie pokazać, że kolejny raz już spełnia się, spełnia się kolejne poczucie, czy, czy, czy jedni mówią przepowiednia, czy proroctwo, czy, czy jakoś tak. Dla tych, którzy tak sobie po macoszemu traktują, tak i nie wierzą w jasnowidzenie, tak myślą, a to nie istnieje, Krzysztof to hochsztapler, a Olaf stara się go naśladować, albo nie wiadomo co, to polecam najlepiej zobaczyć sobie film na kanale Olaf Poszukiwanie Skarbów i tam ja prezentuję, to jest taki krótki, minutowy film sprzed dwóch lat, to, to jest jedna z takich pierwszych udokumentowanych właśnie wizji kiedyś anonimowego jasnowidza z Gdańska, a teraz to Olafa Jasnowidza, bo ja się już przyznaję do tego, że to są moje poczucia, tylko ja tak nie do końca lubię to określenie jasnowidz, ale tam jest właśnie ten film, pokazuje właśnie es em esy, jak dokładnie jakby jest określone właśnie, gdzie leży ciało zaginionego dziecka, takiego Kacpra. Kiedyś był taki zaginiony Kacper dwa lata temu. I ta wizja jest o tyle ciekawa, że ona <clears throat> została jakby zrobiona przeze mnie trzy dni przed wizją pana Krzysztofa, na dziesięć dni chyba przed odnalezieniem Kacpra, a jednocześnie ta wizja nie tylko mówi, gdzie mniej więcej leży właśnie ciało dzieciaczka, ale też gdzie, w sensie kiedy i przez kogo będzie znalezione. Czyli to była wizja nie tylko jak pan Krzysztof właśnie lokalizuje ciała ludzi, którzy po prostu odeszli z tego świata, ale gdzieś tam ciała zostawili <clears throat> i rodziny szukają tych ciał, to ta wizja jest o tyle ciekawa, że, że ona nie tylko pokazuje, gdzie jest to ciało, ale ona też pokazuje, w sensie kiedy będzie znalezione i przez kogo, czyli ona de facto sama w sobie była wizją proroczą, rozumiecie? Bo ona była wizją proroczą, bo mówi, że będzie znaleziony, bo zauważcie, że pan Krzysztof na pewno ma więcej trafionych wizji niż jemu się wydaje, nie? Albo może inaczej, może nie jemu, ale ludziom, którzy nie wiedzą w jasnowidzenie. Bo też miał wielokrotnie potwierdzone przypadki, na przykład, że wskazał miejsce, gdzie jest zaginiony, ale potem na przykład po dziewięciu miesiącach się okazywało, że miał rację, nie? A tak do tego czasu się ludzie śmiali, lżyli i całe. I po dziewięciu miesiącach jakieś okoliczności się zmieniły, może jakiś budynek był wyburzony, coś i tam gdzieś nagle jakieś ciało właśnie wyskoczyło i potwierdziło de facto wizję pana Krzysztofa, więc jest takie coś właśnie, że, że pan Krzysztof robiąc takie wizje Jakby zazwyczaj nie mówi na przykład, że za dziewięć miesięcy ona się sprawdzi, ta wizja, rozumiecie? A tu jest o tyle ciekawa ta jedna z tych pierwszych wizji anonimowego jasnowidza z Gdańska, że ona jest też wizją proroczą, nie? Co de facto nie jest przypadkowe, ale to się wiąże z religią, a teraz nie chcę się skupiać na tym. Chodzi, chcę, chcę teraz tylko wyjaśnić tą kwestię właśnie wizji sprzed półtora miesiąca właśnie, że panu Krzysztofowi może właśnie w okolicach piątego maja się coś dziać jakby, nie? To teraz widzę, że te delikatne poczucie, jak ja tłumaczę na tych audycjach, że to są często takie symbole, ale one się sprawdzają, tak? Więc jak ja mówiłem, że piątego maja, tylko ja w tych jakby, ja nie wiem, czy ktoś to z was złoży do kupy, nie? Jak ktoś będzie chętny, to, to, to może poszukam, szukałem, ale nie miałem tyle czasu, bo teraz tutaj remont robię. Najpierw przeprowadzka, teraz remont. I to jest po prostu moja przerwa tutaj w pracy. To ja szukałem tej audycji, nie znalazłem, która właśnie wyjaśnia to wszystko. Czyli ja jak robię audycję, dlatego es em es-a pisałem, to ja słucham audycji, który mówił o piątego maja. Czyli pan Krzysztof mówił o trzeciego maja i ja odnoszę się do jego mowy, tak? Czyli on mówił, a ja mówiłem, nie, nie, piątego maja to mogą być artykuły w gazetach. Czy pan Krzysztof przewidział swoje własne odejście z tego świata, a potem jeszcze powstaną pytania, czy ja przewidziałem, nie? No i właśnie o to chodzi, że te artykuły to nie ma artykułów, ale ja właśnie robię filmik na YouTubie, tak? Publicznie pokazuję to. Yy, czyli artykuły to co? Pokazują się piątego, a zdarzenie kiedy ma miejsce? Na przykład dzień wcześniej albo dwa dni wcześniej. Rozumiecie, o co chodzi? Czyli wszystko się idealnie sprawdza. Ja się odnoszę do słów Krzysztofa, który mówi o piątym. Ja mówię, nie, nie, piątego to tak nie będzie, co on mówi, będzie tak, coś takiego, że mogą być artykuły, że on odszedł z tego świata. Potem następnie dzieje się coś takiego właśnie, że ten, że, że na szczęście Krzysztof dzięki Bogu nie odchodzi, żyje, przeżył, tak? Bo on tam opowiada w ostatniej audycji właśnie o, niedo-, o niedoszłym wypadku. I teraz ja piątego robię filmik, tak? Na temat jego filmiku, co on robił czwartego, nie? No troszkę to zawiłe, troszkę to skomplikowane, yy, dlatego może właśnie yy, mój nieopatrzny sposób mówienia yy, nie zachęca tysięcy subskrybentów tam do, yy, do oglądania, yy, ale mam nadzieję, że stali widzowie, te kilkaset osób, którzy naprawdę się tym interesują, tak samo jak ja, bo ja przeczytałem wszystkie książki Krzysztofa, Klimuszki, ja się po prostu tym interesuję, bo ja sam to mam po prostu, rozumiecie? Ja często też odnoszę się do Krzysztofa, bo w pewnym sensie jakby, jak miałem dwanaście lat i trafiłem, kiedy były pierwsze jego dwa trzy lata działalności, to ja wiedziałem, o, to jest mój człowiek, jakby on ma, ma to coś, ma to samo, ma to samo, jakby, rozumiecie? Ma ten jakby taki, nie wiem, no, no to, to coś jakby, tak. <clears throat> Co prawda nasze drogi poszły inaczej, bo one jakby te audycje to wszystko ma swoje poglądy filozoficzne, a ja po prostu jakoś tak się stało po dwudziestu latach, że po dwudziestu latach niebycia w kościele nawróciłem się jakby do Pana Jezusa i sobie teraz wierzę w Pana Boga, w Pana Jezusa i czytam sobie Biblię, nie? Sobie radośnie, bo po prostu tak chcę to zaznaczyć jakby, tak, że każdy jest, ma swoją psychikę, każdy jest jakby po prostu taki, jaki jest jakby, tak, i Pan Krzysztof jest taki, jaki jest i ja jestem taki, jaki jestem, nie? Aha, i jeszcze jedna rzecz, to tutaj chciałem podziękować jednemu widzowi, bo nie wiem, czy mogę mówić jego imię, jak coś, to niech on napisze w komentarzach, to ja przypnę. Kochany kolego, twój komentarz do góry, żeby było widać, że to coś ty. Bardzo ci dziękuję, bo też tutaj w tej audycji jest, w tej audycji właśnie co trwa dwadzieścia siedem minut, to co widzicie na ekranie, tak, w tej audycji, tutaj, o, może pokażę, o tutaj, dwadzieścia siedem minut trwa, tak, te delikatne poczucia słuchając pana Krzysztofa, tak, z siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale es em esy czternastego marca, to tam też jest troszkę zasłonięta, ale częściowo pokazana wizja, że wkrótce ktoś da ci Biblię, nie? No i odezwał się do mnie jeden widz i powiedział, że nie wie, czy to o nim jest ta audycja, ale on chętnie mi da Biblię, a ja mówię, że jak ktoś się sam nie powoła, to, <laughs> to nie będzie powołany. No. Ktoś musi odpowiedzieć jakby na ten zew. Więc on odpowiedział na ten zew i faktycznie wysłał mi Pismo Święte, wspaniałą księgę, e, którą ja już oczywiście rozpocząłem e, czytać i, e, i ja mu strasznie za to dziękuję, nie? E, może w ogóle muszę zrobić osobną audycję, słuchajcie, bo tutaj e, pierwszą stronę, jaką otworzyłem, to była wprost o mnie, nie? E, wprost o mnie było, a wiecie co, może wziąłem je teraz do ręki, to może zobaczmy Pismo Święte, to może od razu ja to powiem, poczekajcie, bo ja to zapamiętałem, że pierwsza strona, jaką otworzyłem w tym Piśmie Świętym, to była strona siedem siedem siedem. Ja jej nie wybierałem, ona się sama otworzyła. I pierwszy mój wzrok, jaki padł właśnie w tym Piśmie Świętym, słuchajcie, to jest Księga Izajasza. On tam wymienia różne rzeczy, ale tu ja trafiłem od razu na... Sekundkę, bo tu jest tak, oczy patrzących nie będą zaćmione i uszy słuchających będą uważnie słuchać. Poczekajcie, bo może ja przelecę tylko. Mm-hmm. Teraz wszyscy się za głowę Olaf Biblii będzie czytał, nie? <laughs> Ale nie, no było takie wspaniałe zdanie, słuchajcie, bo było po prostu o jąkaniu się, wiecie, było o takim właśnie, no tak ja mówię, tak często właśnie, tak zawile, nie potrafię mówić tak wolno, wyraźnie i składnie, nie? Ja jestem taki właśnie chaotyczny, mówię jak mówię i te pierwsze zdanie z Biblii przy pierwszym otwarciu właśnie było wprost dla mnie właśnie, nie? Bo było właśnie o jąkających się, nie? Że tam przestaną się jąkać, będą mówić tam wyraźnie i tam cała reszta. Ale no, no jest tu ileś wersetów, nie mogę tego znaleźć akurat teraz, wiecie. Yy, no bo to zostawię, bo ja będę szukał tych wersetów, a wy będziecie czekać, to trochę bez sensu. A wiecie, że ja staram się ten czas szanować i yy, jakoś za długo nie ględzić, nie?
Dobra, to piszcie po prostu w komentarzach, co o tym sądzicie. Napiszcie właśnie, czy odblokować tę audycję pod tytułem właśnie te delikatne poczucie słuchając pana Krzysztofa. Jak uważacie, czy wizja się sprawdziła, czy się nie sprawdziła? Myślę, że niewiele osób aż tak głęboko wejdzie, nie? Żeby zanalizować, że najpierw była wizja Krzysztofa półtora miesiąca temu, potem dwa, trzy dni później ja słucham jego audycji, pisałem S M S, a potem dwa tygodnie <laughs> później zrobiłem audycję, tak? A potem po miesiącu czasu ukryłem audycję na miesiąc czasu, bo hejterzy atakowali, tak? I teraz e, z kolei mogę ją pokazać, bo, no bo, gdzie, bo, bo rozumiem, że chyba teraz hejtu nie będzie, tak? Skoro, skoro, skoro wizja się sprawdziła, to, to rozumiem, że ktoś nie powie, że jakieś głupoty, tylko po prostu kolejny raz kolejna wizja się sprawdziła, nie? W zasadzie na tym kanale ciężko jest wskazać nie, nietrafione wizje niż trafione, nie? No dobra, dobra, zostawmy to. Najważniejsze jest to, żeby te audycje jakoś ludzi po prostu skierowały do góry. Żeby ludzie słuchając tego, żeby analizując tych, te S M S-y, te przepowiednie, te wizje, żeby zobaczyli, że coś w tym jest, jakby, żeby zobaczyli, że jest jakiś pierwiastek metafizyczny i żeby oby to ich doprowadziło do szefa wszystkich szefów, tak, czyli nie tam tego Jarzyny ze Szczecina, tak, czy jak to tam było w tej komedii, tylko do Pana Jezusa Chrystusa, nie? Taki jest najważniejszy cel tych e, przepowiedni, e, dlatego, bo ja nie ukrywam, tak, że dwa lata temu Pan Jezus w Wielki Czwartek przyszedł do mnie i jednym machnięciem ręki zabrał mi palenie papierosów i każdy, kto mnie zna w Gdańsku, i przyjaciele i znajomi wiedzą, że ja paliłem paczkę, półtora paczki, zawsze miałem peta w gębie. I od tego czasu, jak za dotknięciem magicznej różdżki, tylko to nie była żadna magia, tylko miłość Pana Jezusa, papierosy znikły. Do dzisiejszego dnia nic nie zapaliłem, nie palę, nie chce mi się palić, nigdy żadnych nikoretów, nic. Po prostu zabrał te fajki, nie? Ja wam jakby, nie? Ja mogę najwyżej, nie wiem, ucieszyć się, że przyszedł w, w śnie, nie? Bo, bo jak ja bym powiedział, nie, że o, tutaj w ciągu dnia przyszedł, nie? No to ludzie gotowi od razu ukrzyżować czy ten, tak, że o, zwariował już całkowicie szalony człowiek, nie? No to dzięki Bogu Pan Jezus przyszedł w trakcie snu i zabrał te papierosy, nie? Choć było parę zdarzeń nie w trakcie snu, ale to już na inną audycję, nie? Dobra, to dzięki za uwagę. Słuchajcie, ja wam muszę powiedzieć, że ja nie wiem, czy ta transmisja w ogóle trwa. Ja muszę ją sprawdzić tutaj. Yy... A, jest chyba. Okej, dobra, to ja zatrzymuję wtedy audycję. Tyłka nie zawraca za, za przeproszeniem. Dobra, to dzięki za uwagę, trzymajcie się i z Panem Bogiem, nie? Tylko jak to teraz włączyć? Kurczę. O, tutaj. Dobra. O, teraz w ogóle widzę, że jest dwadzieścia osób. Kurczę. Dobra.
Tylko jak to wyłączyć? <laughs> No nie. No nie zatrzymam tego.